Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Santez, a przed nami Hearthstone ustawka. I do wyboru mamy Omu, Strażniczka Lasu, albo y, mamy Dogara, Kuk Ciastek. Wrzuć stronika do garnka, po wrzuceniu trzech odkryj stronika spośród ich typów. Jeszcze trzy. A myślę, że możemy tam strażniczkę wziąć. Da, weźmiemy strażniczkę. Ostatnio, w ostatniej ustawce też mieliśmy ją do wyboru. Wzięliśmy w sumie na szczęście gościa ze sekretami, co nam na dobre wyszło, więc dzisiaj weźmiemy tą babeczkę.
Siedmiu nowiutkich przeciwników. Wszyscy gotowi?
Co my tu możemy wziąć? Żywiołaki. No dobra. Może zaczniemy od żywiołaka.
Potrzebujesz orzeźwienia?
Tak, orzeźwienie będzie jak najbardziej potrzebne. Losowego stronnika, no to ten demon też, w sumie wszystkie trzy takie fajne karty. Hmm. Na początku okrzyk bojowy otrzymujesz złotą monetę. Tego banana można by było też kupić z jednej strony, ale z drugiej, znaczy w sensie, że zamrozić.
Powodzenia w walce!
Ale to zobaczymy. Podwodne przymierze. Dobra. Udało się nie dostać na dziób w pierwszej rundzie, więc jest sukces.
Marnie ci poszło? Podnieś się po porażce i wracaj do gry.
I teraz tak. Bestia, bestia. Ja tych pognębionych wiarusów nie za bardzo lubię. Choć wiadomo, na pierwsze kilka tur są dobrzy. Mamy bananka, ale chyba sobie zrobimy karczmę. A i dostaliśmy, zapomniałem o tym, zapomniałem o tym, że dostajemy moneciki. Dobrze, że sobie na sam koniec tego nie zrobiłem. No i możemy tak. Kupimy i zobaczymy. No. A w następnej turze, no nie wiem, no coś trzeba na pewno kupić. No jeśli tak, będziemy mieli pięć, sześć, więc w sumie kupimy sobie od razu dwóch stronników,
Powodzenia w walce!
żeby jakąś delikatną sobie przewagę zrobić. A, widzę gościu na smokowcach Alekstraza. Dobrze mu trafiło. Będzie dostawać smoki co trzy tury, co trzy tury, tak.
Marnie ci poszło?
Okej.
Podnieś się po porażce i wracaj do gry.
Po sprzedaniu tego stronnika odkryj stronika z pierwszego poziomu. Ulepsza się w każdej turze. Yy, możemy tak zrobić. Na pewno lepszy byłby szczur kanałowy, ale weźmiemy tak, żywiołaka. Yy, no na pewno dużo lepszy, ale jestem ciekaw po sprzedaniu tego stronika, odkryj stronika z poziomu pierwszego. Ulepsza się w każdej turze.
Zrobię co w mojej mocy.
Może się później przydać, bo faktycznie będziemy mogli jakiegoś mocniejszego stronnika wrzucić. Nie wiem, za sześć siedem tur. No raczej go nie będziemy wymieniać do siedmiu tur. No, a w sumie warto by było też na żywiołakach dzisiaj troszeczkę pograć, o ile nam będzie szczęście sprzyjać i będą te żywiołaki, bo mamy tego tańczącego ze stodołami.
Powodzenia w walce.
On daje agonią dwa plus jeden w grze wszystkim żywiołakom. Wszystkim? Teraz pytanie, czy tylko ja gram na żywiołakach? A to by było dobre, powiem wam, moi drodzy. No niestety zarobiliśmy trójeczkę. Śledztwo. Jakie to zadanka dostaniemy?
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżego.
Yy, pokażcie, co to macie. Na koniec każdej walki otrzymujesz bazową kopię ostatniego przyjaznego stronnika, który w niej zginął. Przyjazny, też dobra opcja. Yy, na początku twojej tury otrzyma jedną sztukę złota. Ulepsza się w każdej turze. Doprowadź do ataku przyjaznych stronników dwanaście razy. Dziwnie to brzmi, nie? Doprowadź do ataku przyjaznych stronników dwanaście razy. Coś czuję się, że, coś czuję, że to nie znaczy, że oni mają zaatakować. Za każdym razem, gdy przyzwie stroniki, a podczas walki daj mu plus jeden, jeden. Ciekawi mnie to, ten ukryty skarbiec. Doprowadź do ataku. No to chyba by, rozumiem, że to na nieumarłych by się przydało, tak? Bo oni umią takie coś. Dobra, weźmiemy to, bo jakoś sobie nie ufam, że to dobrze rozumiem. Daj stronnikowi statystyki równe karczmie. Dobra, zrobimy tak. Kupimy to. Ja zapominam ciągle, że przy ulepszaniu dostajemy możliwość dwóch sztuk złota. Wiecie co, ja chyba sobie zamrożę dwie sztuki złota więcej. Tego wzmocnimy troszkę. pięć cztery. Jak na siódmą rundę to trochę słabo ze stronnikami.
Powodzenia w walce.
No bardzo słabo, jak patrząc na innych. No niestety nawet mając lepszą kadrę, będziemy dostawać cały czas w dziób. No i tak solidnie zbierzemy. No nic. Musimy, musimy teraz się wziąć za kupno stronników. Karczma odpuścimy na razie, bo to będzie źle wyglądać.
Hej, jak ci się wiedzie?
Ech, dobra, kupimy tego. Tego możemy kupić też. Co my tu mamy?
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Hmm. Niech będzie.
Tego możemy wzmocnić. Możemy kupić w sumie to... O, Furia Wichru, spoko. I możemy go wzmocnić. Czemu by nie? No i troszeczkę lepiej to wygląda. Sympatyczny gladiator. Otrzymuje plus jeden do ataku za każdym razem, gdy rzucasz zaklęcie naga. No, nagi tak, takie fajne karty zaczęły dostawać. Fajnych stronników mają. Jak tak to obserwuję. Fanem nag, grania na nagach nie byłem nigdy. No ale trzeba spróbować w końcu. Dobra, mamy gościa z demonami, cztery demony. O, więc zobaczymy. Na razie tu nie mamy nic jakiegoś konkretnego planu. Nikt się nie wzmocnia, nie wzmacnia nikt. <clears throat>
Ciągle masz szansę.
Żywiołaki też mają bardzo fajnych stronników. No ale to trzeba też mieć troszeczkę szczęścia. Sprzedając tego strzelca, czy zwiadowcę, już dostaniemy fajnego stronika, znaczy z fajnego poziomu karczmy. No, <clears throat> okej, i wygrywamy na szczęście. Ja sobie zrobię łyk herbaty, bo już mi w gardle zasło. A tu nikt nie daje sucharów, a już mi zasycha. <clears throat> Dobra, no. Zobaczymy, co, czy coś wpadnie. Ach, ja bym mógł zrobić tak, no. Karczmę oczywiście. Dostaniemy coś. Wrzucimy sobie tego. E, umocnienie, no. Spoko i niespoko. Plus trzy do zdrowia. Początek walki. Daj twoim stronnikom opis agonia. Przyzwij żuka dwa dwa. Rozumiem, że to jest chyba jednorazowo, tak? Mamy tu kolejnego żywiołaka. Okrzyk bojowy. Daj żywiołakowi plus cztery cztery. Ulepsza się za każde odświeżenie w tej turze. Dobra, <clears throat> na pewno go kupimy. No i widzimy się już wkrótce. No i zobaczymy, jak z tym pierwszym ziomeczkiem walka będzie wyglądać.
Ale trzymam kciuki za
Już nie pamiętam, który nas tak poturbował, no ale chyba to nie ten. Bo jakoś wybitnie nie wygląda. No, choć przegraliśmy niestety. Ale jak na pierwszego, no to nie jest najgorzej.
Zmienimy sobie kolejność i tego wrzucimy sobie tu.
Mam już dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Żywiołak spaczenia. Stronnicy w karczmie mają plus jeden, jeden w tej grze. Dobra. Możemy tego wyrzucić. Możemy go wrzucić. Dobra. No i teraz tak. Możemy posprzedawać żywiołaki. Dobra, podświeżamy sobie, sobie go wrzucimy na sam koniec. Bestie, smoki. Co to jest? Daj przyjaznemu stronnikowi każdego rodzaju. Hmm. Ma plus jeden, jeden za każdego żywiołaka zagranego przez ciebie w tej grze. Dobre. Ten mi się podoba. Podoba mi się. Dobra, możemy kupić to.
To maleństwo jeszcze ci się przyda. Zobaczysz.
Komu by tu dać czwórkę w ataku? Niech będzie. Tego sprzedamy. W sumie nic nie dostaliśmy fajnego. Aha, efekty. Wyk- A ja nie mam żadnych efektów chyba na koniec tury. Damy tak. Możemy tego wzmocnić. No i w sumie co? Odświeżymy. No i tak szczerze mówiąc nic fajnego nie ma. I tą turę przeżyjemy na pewno, bo
Ciągle masz szansę.
trafiliśmy na truposza. Pięknie za piętnastkę. Tacy mocni jesteśmy.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Okej. Okay. Naga, naga, smok. Kolco zwierz. Po przegranej walce tego stronnika można sprzedać za pięć sztuk złota. No te dwa są dobre. Prowokacja, agonia, przyzwij i otrzymaj losowego żywiołaka. Dobra. Yy. Przyzwij i otrzymaj. Dobra. Mamy tego ziomeczka. Tego nie wiem, czy ja bym go chciał. Tak szczerze mówiąc. Dobra, karczmę możemy sobie zrobić. Ja tak kombinuję sobie głośno. No dobra, kupimy go. Nie wiem po co, ale kupimy. No i co? Demony, smoki.
No i mamy zaklęcie. Moglibyśmy sobie troszeczkę wzmocnić nasze żywiołaki. Za trójkę plus dwa plus dwa. No dobra, w sumie możemy. Zamrożę to. I tak, tego możemy sprzedać. No i tak szczerze mówiąc, ja bym jeszcze inaczej zrobił. Bo można było tak, tego wyrzucić, tego wrzucić.
Czaisz?
Dobra. E, źle przeczytałem. Bardzo źle. Nie wiem dlaczego pomyślałem, że on jest za dwójkę. Tak, dobra, pierdzielę to.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Trochę błąd zrobiłem. Zrobimy tak, tak. No i niestety musimy to...
Zadbam o to, żeby nigdzie się nie wybrali.
Znaczy niestety, stety, no troszeczkę źle to pokombinowałem. Myślałem, że to poprzednie zaklęcie za dwójkę kosztuje tak jak to. No ale widać, że trójeczka to jest.
Jeszcze możesz to odkręcić.
Aha, to ten nam chyba tak w dziób ostro dał ostatnio. No przejść go raczej nie przejdziemy. Warto by było nie dostać za jakoś za dużo, ale chyba dostaniemy za bardzo dużo. Ile on ma? Co to ma być? Co to ma być za karta w ogóle? Pierwszy raz widzę.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Witaj, witaj, nie witaj. No ten jest spoko, nie? Okej, siedem trzynaście. Coś tu pokombinujemy na pewno.
Może nie jest to najsilniejszy stronnik, ale da z siebie wszystko.
Za każdy rodzaj kontrolowanego przez ciebie. Za rodzaj, rodzajów nie mamy dużo. Coś spróbujemy pokombinować, tym bardziej, że nie wygląda to już dobrze.
Wygląda na to, że możesz zdobyć trójkę.
A walczymy z najmocniejszym. Znaczy z trzecim najmocniejszym, więc... Nieumarły bestia. Zabójczy deptacz. Gdy przyzwiesz stronnika podczas walki, twoi stronnicy otrzymują plus trzy. Dobra. To nie, gdy zagrasz żywiołaka, daj twoim stronnikom plus dwa do ataku. Zmienia się na zdrowie. No, no. Spoko. Chyba spoko. Y tu nic nie ma. I tu też. Okej. Kogoś słabego. Sprzedamy sobie tego.
Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę.
Tego bym musiał rzucić. I chyba wyrzucimy tego, bo on już tam potrzebny nie jest. Wrzucimy tego.
Okej, takie coś dostaliśmy. Nic ciekawego. Oho, ho, dobra. Fajne żywiołaki poprzychodziły. Najbardziej żywiołak pożogi.
Powodzenia w walce.
O ile przeżyjemy oczywiście, nie? O, widzę, że tu bratobójczy pojedynek. Żywiołaki kontra żywiołaki. O, świetnie. Dostaliśmy tego, to mnie cieszy. Będziemy mieli złotego. Powinien dostawać plus dwa, plus dwa. A oprócz tego miejsce nam się zwolni. Dobra, w sumie nie wygląda to najgorzej. Jeżeli trzeciego bijemy za piętnastkę.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Dobrze. Yy. Tak, tego wrzucamy. czterdzieści dziewięć trzydzieści dziewięć. Tego wrzucimy, ale zaraz sprzedamy. Choć nie jest taki słaby. No właśnie, ale wyrzucimy. Tego kupimy. Tego też kupimy na pewno. Dobra. Dobra, zobaczymy, co tu dostaniemy. Na koniec twojej tury otrzymujesz dwa losowe zaklęcia z karczmy. No powiem wam, nie jest to takie złe. Prowokacja gonia daj przyjaznemu stronnikowi każdego rodzaju. To nie. Dobra. No i tak szczerze mówiąc, szczerze mówiąc, ale bardzo szczerze, to ja mógł sobie karczmę zrobić.
Teraz interes ruszy jak z kopyta.
No i pięknie, karczmę już mamy max zrobioną.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Za każdym razem, gdy rzucisz zaklęcie z karczmy, żywiołaki w karczmie mają plus jeden. jeden, dobra. To to nas nie interesuje.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
No i w sumie nie ma nic, co by nas interesowało. A jeszcze możemy raz od, oś, odświeżyć. Bestia, bestia, dobra. No to też jest ciekawe, powiem wam. osiem osiem. Ten dżin szlachetny też jest dobry. Przyzwij i otrzymaj losowego żywiołaka. No dobra, zobaczymy. No mam nadzieję, że on nie jest jakoś wykokszony, ten przedostatni.
Powodzenia w walce.
I mam nadzieję, że jako pierwsi będziemy atakować. To jest bardzo ważne. No, widać, że nie jest jakoś mocno. No szkoda, że tego nie zabili, nie? Bo to jakiś nowy by się żywiołak przydał. No, ten ładnie. Za szósteczkę.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Dobra, no i karczma nas już możemy zwiększyć jak najbardziej. Maksymalne złoto. To się zawsze przyda. No i poszukamy. Niespodziewany żywiołak. Boska tarcza. Ten stronnik może utworzyć trójkę z dowolnym żywiołakiem. Aha. Dobre.
Konkretna będzie ta twoja armia.
Daj twoim stronnikom plus cztery cztery. No może i bym dał. Kurczę, no kogoś bym, wiecie co, wyrzucił. Ten nie jest jakiś super. No ten jest mocny, ale... Wyrzucimy.
A co w tym trudnego?
Spróbujemy tak. Damy stronnikom plus cztery cztery. Odświeżymy. No i widzimy się za sześćdziesiąt sekund. Okej, no ten jest nieżyjący, więc raczej nam nic nie zrobi tutaj.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
O, fajne zaklęcia dostaliśmy. Całkiem spoko. Żebym nie musiał cofać słów, że on jest słaby i nam nic nie zrobi. Dobrze. No i pięknie. Pięknie, pięknie. Pokonaliśmy martwego, możemy być dumni z siebie. No i najgorzej już zajmiemy czwarte miejsce, gdyby coś tam nie wyszło.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
A z tym dostał, kurczę, szk- trochę szko- szkoda, że się właśnie z tym wzmocnił.
Proszę, proszę, ktoś tu wskoczył na wyższy poziom.
Kogo ja bym chciał wzmocnić i mu dać niestety prowokację? No niech będzie ten. Ten jest dobrą sprawą, nie powiem, że nie, tylko potrzebowałbym miejsca. No chyba, że tego szlachetnego dżina wyrzucić. No właśnie. Hmm. Dobra, to tak zrobimy, wyrzucimy. I coś poszukamy, dobra. Dobra, kupimy tego. Zobaczymy, co nam tu wylosuje. No nic szczególnego, ale będziemy grali te żywiołaki. No tego możemy kupić, ale on tak, aż tak nie jest jakoś super nam potrzebny w tej chwili.
Prowokacja. Dobra, wrzucimy tego. Pięknie. Dostaliśmy trochę żywiołaków. Zobaczymy tak. Ukrycie, agonia. No tak, kurczę, no nie ma nic fajnego. Przejazdem stronnikom z prowokacją. Szkoda, że mam tylko jedną prowokację. Dobra. Tu już nam czas jakoś szybko leci. Dobra. A ja mam tutaj boską tarczę. To by było... Trochę szkoda by go było tracić tą boską tarczę, nie? Wiecie co, ja może... Tak, wezmę to. Zrobię tak. I na razie ich tak zostawię. Liczę, że mnie nie zabiją. Bo ja tu nic mocniejszego i tak nie miałem.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
No, dobry, ten gościu nie jest taki zły. No i tu już może być problem. Bo niestety jak chociaż jeden stronnik przeżyje, to już jest po nas. No ale poszło całkiem sympatycznie, że tak powiem. Proszę zadyszkę w dziubek. No i pięknie. Została szlachetna trójka.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
O, tego dostaliśmy. Znowu. On złoty dawałby cztery zaklęcia. To też jest bardzo ciekawe. Wybierz stronnika, odśwież karczmę, zapełniając ją stronnikami tego rodzaju. Tego rodzaju. Ryzykujemy czy nie ryzykujemy? Którego byśmy chcieli? No tak myślałem, że oczywiście nie mamy za dużo szczęścia. Dobra. Hmm. Nawet nie wiem, no ten by był fajny złoty, powiem wam. Co by nie mówić złego o nim. Efekty aktywowane na koniec tury działają dwukrotnie. No my nie mamy takiego czegoś. Moglibyśmy to zaklęcie dać tylko komu. W sumie ten by też nie był zły.
Dobrze kombinujesz.
No osiemnaście dwadzieścia, no ale ma ten. Ma boską tarczę, no ale sprzedajemy, bo musimy w końcu troszeczkę ich dopakować. Yy, możemy odświeżyć jeszcze. Dobra, bo powiem wam, że zaczynam się niestety yy, gubić w tym.
Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
Dobra, ja dam tak, żebym ja tego nie żałował tylko.
Dobra, tu nic nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie widzę. Dobra.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
I mrożę. Choć widziałem coś. Widziałem coś.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Dobra, nie wiem, czy jest dobrze, że dałem tą żywą twierdzę. Oho. No właśnie. Choć tak prawdopodobnie, no niestety, zaatakował nam najlepszego. Niepotrzebnie mu dawałem prowokację. No trochę szkoda, powiem wam. Troszeczkę się pogubiłem. Jak z początku jest za dużo czasu, to teraz było o wiele za mało. No ale myślę, że i tak z tymi boskimi tarczami byśmy mieli problem. A więc zajmujemy szlachetne trzecie miejsce na żywiołakach. No i to by było tyle w tym odcinku, więc trzymajcie się i do zobaczyska.